Ekipa murarska właśnie kończy ścianki działowe. Jeden z murarzy podchodzi z pomocną propozycją. Panie, możemy te ścianki zrobić równo z wieńcem, żeby wiązary miały dodatkowe oparcie. Będzie mocniejsze. Brzmi logicznie, prawda? Niestety, to myślenie może doprowadzić do poważnych problemów, a w najgorszym przypadku do uszkodzenia konstrukcji. Dziś wyjaśnię, dlaczego wiązary prefabrykowane nie mogą się opierać na dodatkowych podporach i co się dzieje, gdy ktoś zlekceważy tę zasadę. Ja nazywam się Marcin Czerwiński, współtworzę firmę Lechnar, gdzie zrealizowaliśmy razem z zespołem ponad 5000 konstrukcji dachowych. Żeby zrozumieć, dlaczego to takie ważne, musimy najpierw pojąć, jak działają wiązary prefabrykowane. Projektowanie konstrukcji wiązarów polega najpierw na wyznaczaniu sił wewnętrznych działających w prętach kratownicy, czyli czy dany słupek czy krzyżulec jest ściskany, czy jest on rozciągany. Tak? Jak mocno jest on ściskany i jak mocno jest on rozciągany. Czy pojawia się tutaj jakieś dodatkowe zginanie. Tę siłę, która występuje w elemencie, porównuje się później z wytrzymałością tego elementu drewnianego. Ta metoda właśnie nazywa się metodą stanów granicznych nośności, czyli przeliczamy, jaka siła tam się pojawi, przeliczamy, jaką siłę element drewniany jest w stanie przenieść i porównujemy te wartości. Zawsze chcemy, żeby zachować sobie tam jakiś zapas bezpieczeństwa. Czyli pierwszy punkt, wyznaczenie sił w kratownicy. Wiązar podparty jest najczęściej na dwóch ścianach nośnych. Nie trudno się domyślić, jak dodanie dodatkowej podpory zmieni układ sił w całym wiązarze. Spójrzmy nawet na zwykłą belkę, która będzie swobodnie podparta. Tak to się fachowo nazywa. Jeżeli rozpatrzymy, że taka belka jest obciążona równomiernym obciążeniem, po prostu jakaś tam płyta na tym leży, cokolwiek, to moment zginający, zginanie takiej belki wygląda w następujący sposób. Jeżeli do takiej belki dołożymy dodatkową podporę, to ten wykres oczywiście już się zmienia i przyjmuje on następujący kształt. Mniej więcej oczywiście. Więc widzimy, że w takiej belce zmiana siły jest naprawdę spora, a co dopiero w całej kratownicy. Takiego wiązara nie będę już rysował ręcznie. Przejdźmy do programu i pokażmy, jak tamte siły się zmieniają i jaki to wszystko ma wpływ właśnie na wytrzymałość samego wiązara. Spójrzmy na taki najbardziej podstawowy układ wiązara. Tutaj akurat nie wygospodarowałem żadnego stryżku, ale to jest naprawdę taki, czasem można znaleźć nazwę wiązar typu Fink. Ale dobrze, po prostu trójkąt, cztery krzyżulce. Jak sobie zobaczymy siły, jakie się tutaj pojawiają, Możemy w programie włączyć sobie na przykład siły osiowe i teraz tutaj, gdzie mamy wartości czerwone, to właśnie są elementy ściskane, a tam, gdzie mamy te siły niebieskie, to są elementy rozciągane. Oczywiście są bardzo różne przypadki obciążeń i te siły również się zmieniają, tak? Więc ale rozpatrujmy na przykład dla obciążeń stałych, czyli po prostu od tam dachu i od warstw sufitu. Widzimy, że tutaj mamy rozciągany krzyżulec, ten krzyżulec jest ściskany, ale te siły są niewielkie. No i oczywiście w pasach są dużo większe, tak? Pas dolny rozciągany, pas górny ściskany. Od razu też wszystko tu jest przeliczone, tak? Czyli każda, nie wiem, płytki są policzone, tutaj widzimy dobrana tam na 84% wytężenia. To jest też ta właśnie ta metoda stanów granicznych, tak? Czyli jak porównujemy, ile ta płytka jest w stanie wytrzymać do sił w niej występujących, to wychodzi 84%. Dobra. Ładnie on się świeci na zielono, program to fajnie graficznie pokazuje i tyle. I teraz co się stanie, kiedy wprowadzimy tutaj jakąś dodatkową podporę? Najpierw wrysujmy sobie podporę idealnie na środku. Jaki ona będzie miała wpływ? Przeliczmy sobie ten wiązar i widzimy, że jakby niewiele się zmieniło na pierwszy rzut oka, w sensie, że to wszystko nadal wychodzi. I to jest prawda, tak? Podpora na środku faktycznie pomoże, w tym przypadku pomoże i no ona tutaj jakby niewiele by zmieniła, znaczy zmieniłaby tylko na plus, tak? Czyli pewnie ta płytka wcześniej tam miała 84%, teraz ma na przykład 55%, raczej rozwiązanie, które ma same zalety. No ale to jest akurat w tym przypadku, za chwilę pokażę innej, sytuacja troszeczkę się zmieni. Dobra, ale spójrzmy teraz, co by się wydarzyło, gdyby ta podpora nie była na środku, tylko ona znalazłaby się gdzieś tak z boku, mniej więcej tam, gdzie wypada ten krzyżulec, tak? Tutaj to jest właśnie taki schemat podpory. Mamy dokładnie ten sam wiązar i włączmy obliczenia. No właśnie, nagle pojawia nam się kolor czerwony, czyli już <laughs> musimy się tego obawiać. No, powiedzmy, że obawiać, oczywiście no, projektujemy tak, żeby to wszystko wychodziło, ale spójrzmy teraz na to, jakie są te siły. Tak, nagle ten element, który wcześniej był rozciągany, tutaj pojawiła się siła ściskająca. Na pasie górnym widzimy, tutaj wcześniej ta siła była duża po skali wykresu. Teraz jest niewielka, więc na pasie górnym z tej jednej strony ta siła się znacząco zmniejszyła. Na pasie górnym z drugiej strony no pewnie jest porównywalna, ale najbardziej zmienił się ten krzyżulec. I co za tym poszło? Nagle wcześniej, jak sobie wrócimy do tamtego przypadku, Ten krzyżulec, tu widzimy, on był wykorzystany na 29%, czyli miał 70% zapasu. Kiedy my dodaliśmy tą podporę, mamy tutaj wynik 291%, czyli po prostu 3 razy przekroczoną nośność tego elementu. Oprócz tego no ta płytka tutaj powyżej 85 już takie małe ostrzeżenie się pokazuje u mnie. To akurat szczegół, więc to powiedzmy to nie byłoby problemem. No ale krzyżulec, nośność trzykrotnie przekroczona, to naprawdę może być niebezpieczne. Jak sobie zobaczymy na wyniki pasa górnego, on teraz ma nagle, nie wiem, na 26% jest wytężony, 35%, wcześniej znowu wracamy do poprzedniego, on tutaj, no zawsze takie graniczne wartości, ale powiedzmy był około 58%, więc prawda jest taka, że ta dodatkowa podpora, ona pomogła jakby na zdecydowaną część wiązara, ale przeszkodziła, czy no bardzo mocno przekroczyła nam wytężenie jednego elementu, a to ten jeden element właśnie będzie tutaj wiodący, bo jeżeli on utraci swoją nośność, to cała konstrukcja utraci swoją nośność. Dlatego my musimy zawsze szukać najgorszego miejsca w wiązarze. Nie ma możliwości takiej, że wszystko wychodzi, a w jednym miejscu możemy przymknąć oko, tak? Szczególnie kiedy to jest 300%. Jasne, gdybyśmy my to przewidzieli, obliczyli, to można by ten wiązar inaczej zaprojektować. Akurat w przypadku tego jest nawet takie rozwiązanie, żeby po prostu dodatkowo ten krzyżulec stężyć, czyli przybija się tam takie dodatkowe deski. Możemy akurat w programie to zamodelować, że w momencie, gdybyśmy na przykład stężyli to dwoma dodatkowymi elementami, czyli kilka wiązarów połączyli jakby takimi poprzecznymi, tak? One idą przez całą długość, no to wtedy ten krzyżulec jest jakby stężony, jak on jest ściskany, to my dzięki temu stężeniu no, poprawiamy jego nośność i to byłoby ok, czyli powiedzmy tą konstrukcję nadałoby się naprawić w ten sposób, że przybijamy dodatkowe stężenie. No ale prawda jest taka, że raczej jak ktoś popodpiera konstrukcję dodatkowo, to tego akurat no nie sprawdza, nie? Gorzej byłoby z wymianą płytki, no ale tu akurat powiedzmy, że te płytki w miarę wychodzą. Także to jest jakiś taki pierwszy przypadek, który pokazuje, jak mocno siły w kratownicy się zmieniły, kiedy dołożyliśmy tam dodatkową podporę i jak duży wpływ miało też jej położenie. Na środku praktycznie tylko same zalety. Z boku okazuje się, że no, kratownica nie spełnia swojej roli, nośność jest przekroczona. Mamy jeszcze kolejny wiązar, też tak na szybko zaprojektowany, z słupkiem na środku. Tutaj znowu nie ma stryżku, ale no w tym wypadku, jeżeli byśmy wprowadzili dodatkową podporę na środku, to co się wydarzy? Narysujmy ją i obliczenia. I teraz ok, tutaj stężenia pojawiły się automatycznie, więc to jest troszeczkę oszustwo, bo wcześniej tych stężeń nie było. Musimy założyć, że konstrukcja nie będzie stężona. No i znowu, podobna sytuacja. Ok, te krzyżulce na 92%, czyli nadal poniżej 100%, jeszcze pół biedy, ale ten krzyżulec tutaj widzimy 180%, tak? Czyli teraz środkowa podpora wcale już nie jest taka korzystna, no bo akurat w tym miejscu był słupek, no, który w tej chwili jest dużo bardziej ściskany. Wcześniej tak naprawdę no, te ściskanie na nim było niewielkie. I po raz kolejny nośność przekroczona prawie dwukrotnie przez to, że dołożyliśmy podporę. I no niewiele to daje, że poprawiły się wyniki na pasie górnym, na pasie dolnym, skoro znowu jest element, który ma przekroczoną nośność. Więc no takie dwa podstawowe wiązary, nie są one jakieś tam powiedzmy wiązary wyssane z palca, no bo to są takie standardowe, to nie jest jakiś też wielki wiązar na market, tylko zwykły domek szerokości 10 metrów. Przeprowadziłem sobie jeszcze taką symulację takiego budynku, który jakby ma tylko i wyłącznie ściany zewnętrzne nośne, wewnątrz wszystko to były ściany działowe. Teraz wrysowałem te ściany działowe tak, jakby były ścianami nośnymi, w sensie takim, że no, sprawdziłem, co się dzieje, jakbyśmy na wszystkich ścianach działowych, pewnie rzadki przypadek, dodatkowo oparli sobie wiązary, tak? Czyli wszystkie ścianki wymurowali wyżej i tak dalej. No i faktycznie, to tak jak mówię, wszystko zależy. Akurat w tych wiązarach tutaj pojawiła się jedna podpora, jest ok, tak? Ten główny wiązar wychodzi. Na przykład tu w ogóle ten wiązar się na dodatkowych chyba trzech ścianach by oparł, no to pewnie takie trzy ściany to one akurat pomogą, tak? No ale to są <laughs> aż trzy ściany. I powiedzmy, że tak większość konstrukcji wychodzi ok, ale właśnie, znowu to jest to, że większość konstrukcji. Bo jeżeli sobie spojrzymy na taki nasz wiązar obniżony, który jest jednym z najistotniejszych tutaj wiązarów, tak? Bo na tym najniższym wiązarze opierają się wszystkie takie, powiedzmy, mniejsze wiązarki. I teraz, kiedy sobie na niego spojrzymy, tutaj mamy ten wiązar, no to zobaczmy. Wprowadziliśmy dodatkową podporę. Co się dzieje? W tym momencie akurat znowu tutaj, tak jak mówię, jest 87%, czyli już tak pokazuje ostrzeżenie, ale to jeszcze byłoby ok, ale zobaczmy, co się stało z płytką. Nagle 259% wytężenia ma ta płytka, tak? Znowu prawie trzykrotnie przekroczona nośność. No i teraz co? No płytki wymienić się nie da, wiadomo, pewnie jakieś takie wzmocnienia, nakładki, to coś tam można by kombinować, jak by trzeba było, tak? No bo bardzo trudno jest płytkę wymienić. Wyrwanie tej płytki to naprawdę jest sporo pracy, no a wprasowanie jej na dachu, no to wręcz niemożliwe, tak? No po to się to robi w zakładach prefabrykacji, żeby to wszystko było porządnie wykonane, tak? Wcześniej, kiedy tych dodatkowych podpór nie było, wiązar miał tylko podpory zewnętrzne, no to wszystko bez problemu wychodziło. To myślę, że dobrze pokazuje właśnie, że takie podpieranie wiązarów bez wcześniejszego sprawdzenia, przeliczenia może doprowadzić do złych konsekwencji, ale no gdybyśmy wcześniej wiedzieli, że te dodatkowe podpory jakieś będą, oczywiście nie w postaci ścianek działowych, tylko nośnych, no to moglibyśmy to wszystko sobie tutaj wprowadzić, bo to też nie jest tak, że jeżeli będzie ściana środkowa w tym wiązarze, no to już nie ma szans. Po prostu już na etapie projektowania dobralibyśmy inne płytki w tych miejscach, tak? Ten krzyżulec, który tam wychodził, że jest już dosyć mocno wytężony, możemy też zrobić grubszy.
I teraz jak sobie to przeliczymy, program nam te płytki inne dobierze i tak naprawdę w tym wypadku byłoby ok. Tu jeszcze akurat pokazuję, że jest za wąska podpora, bo faktycznie taka 12 cm to byłaby za wąska podpora dla wiązarów. No ale najczęściej jak mówimy o dodatkowych ścianach wewnętrznych, to mówimy o szerszych podporach typu 24 cm, chociaż i one czasem się okazują za wąskie, wtedy stosujemy jakieś nakładki i tak dalej, ale to już poza tematem. No w tym wypadku byłoby ok i widzimy. Teraz ten wiązar wychodzi, te wyniki na pewno na nim są dużo, dużo lepsze, ale no został przygotowany na to, że będzie dodatkowo podparty. Ta płytka jest dużo większa, bez problemu wychodzi. Pewnie w innych miejscach teraz te płytki, no bo nagle tutaj widzimy wszędzie są wartości rzędu 20 kilka procent, no to nie jest ekonomiczne projektowanie, tak? Raczej staramy się projektować te płytki, żeby tam były 70, 80, no taki zdrowy rozsądek. No, jasne, że można zaprojektować wszystko na 30%, ale kto za to zapłaci? To też nie o to chodzi. To projektowanie polega na tym, żeby to optymalizować wszystko. Dobrze, także tak to wygląda na przykładach. Mam nadzieję, że te przykłady dobrze obrazują, dlaczego nie możemy podpierać wiązarów dowolnie, bez odpowiedniej analizy. Do tej pory rozważyliśmy sam aspekt konstrukcyjny, zmianę sił w wiązarze przy dodatkowym oparciu. Gdyby taką podporą była odpowiednio zaprojektowana ściana nośna z fundamentem, wieńcem, to mielibyśmy do czynienia tylko z problemem samego wiązara, ale to nadal bardzo, bardzo poważny problem. Znacznie gorzej jest, gdy ktoś próbuje pomóc wiązarom za pomocą ścianek działowych. Ściany działowe nie bez powodu nazywają się właśnie działowymi, a nie nośnymi. Służą do podziału przestrzeni, a nie do przenoszenia obciążeń z dachu. Co dyskwalifikuje ścianki działowe jako podpory? Po pierwsze, brak wieńca. Ścianka nie ma wieńca, który mógłby przejąć i rozprowadzić obciążenie z wiązara. Cała siła zostałaby przekazana punktowo na ściankę, co może spowodować jej uszkodzenie. Po drugie, brak fundamentu. Działówki są murowane na chudziaku, nie na fundamencie. Nie mogą bezpiecznie przekazać obciążeń na grunt. Nawet gdy są murowane na płycie fundamentowej, nadal nie mają wieńca. Trzeba też pamiętać, że mają one ograniczoną nośność i smukłość. W przypadku dużych sił ta smukłość właśnie może być też ich ograniczeniem. Jakie konkretne problemy możesz spotkać, jeżeli podeprzesz wiązary ścianką działową? Po pierwsze, nawet zawalenie konstrukcji przez utratę nośności niektórych elementów wiązara. Tak jak pokazywałem to na przykładzie, niektóre elementy mogą zostać przeciążone nawet kilkukrotnie powyżej swojej nośności. Poza tym wiązary mogą się trochę zdeformować, konstrukcja zaczyna się zachowywać nieprzewidywalnie, co prowadzi do nierówności pokrycia dachowego. Kolejna rzecz, często spotykana, to pęknięcia ścianek działowych. Jeżeli ścianki obciążymy też dachem, to możesz być pewny, że pojawią się na nich rysy, a to oczywiście powoduje też problemy z wykończeniem, kłopoty z tynkami, płytkami, malowaniem itd. Naprawy tego wszystkiego mogą być naprawdę bardzo kosztowne. Jak więc przygotować te ścianki działowe? Najlepiej wymurować ją troszeczkę poniżej wieńca. Dopuszczalne ugięcie wiązarów to jest tak zwane L300.
Czyli rozpiętość wiązara przez 300. Na przykład jeżeli wiązar ma 9 metrów, czyli 900 cm, podzielimy to przez 300, no to dopuszczalne ugięcie mamy 3 cm. W praktyce tak naprawdę jeden z naszych klientów nawet sprawdzał to ugięcie i okazało się, że po obciążeniu tego dachówką i tak dalej, to te wiązary dosłownie ugięły się tam 2 mm, co chyba było w błędzie pomiarowym, więc pewnie one się aż tak mocno nie uginają, ale powinniśmy zostawić właśnie ten kawałek luzu, minimum myślę, że te 3 cm, aby nie było ryzyka, że wiązary oprą się na tych ściankach działowych. Często tą szczelinę wypełnia się jakimś elastycznym materiałem. Tylko żebyśmy się dobrze zrozumieli. To nie znaczy, że budynek pod wiązary może mieć tylko zewnętrzne ściany nośne i nic więcej. Jasne, to jest ich duża zaleta, że nie potrzebują tych podparć, ale te dodatkowe ściany mogą być i często są pomocne, szczególnie gdyby taka ściana prowadziła na przykład przez środek budynku. Chodzi o to, że one wszystkie muszą być uwzględnione w obliczeniach i kratownica musi być sprawdzona na konkretny sposób oparcia. Nie możemy jej po prostu sobie dowolnie podeprzeć później tak, jak nam się podoba. Mówimy tu oczywiście o dodatkowych wewnętrznych ścianach nośnych, a nie o tym, że możemy je podeprzeć jednak na działówkach, bo nawet jak gdybyśmy wiązary przygotowali na to, to po prostu ściany nie są gotowe, żeby takie obciążenia przejmować. Wiązary prefabrykowane to precyzyjne konstrukcje. Nie można ich samodzielnie modyfikować na budowie. My w Lechnar zawsze przyjeżdżamy na pomiary, żeby sprawdzić położenie ścian nośnych i żeby żadne dodatkowe oparcie nas na budowie nie zaskoczyło. Planujesz dach z wiązarów? Skontaktuj się z nami. Wszystkie informacje znajdziesz w opisie pod filmem.